Siemaneczko kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że już tędy przebiegaliśmy, wiem, że już tędy biegliśmy, ale to nic. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zmutowanymi tigerami. Miejscem idealnym dla rycerzy i paladynów od pięćdziesiątego levela. Profesje magiczne no mogą mieć troszeczkę gorzej, ciężej, aczkolwiek moim zdaniem warto tam spróbować, ale na pewno nie na pięćdziesiątym levelu, no bo na pewno na tym levelu będzie wam po prostu nawet tam ciężko dobiec. Ci, którzy mają full New Frontier Questa, czyli mają zrobionego Mortal Kombat, śmiało mogą Fire Portalem przeteleportować się do tamtego miejsca. Ale skoro polecam to miejsce od pięćdziesiątego levela około, to nie mogę polecać wam Fire Portalu, bo na pięćdziesiątym levelu raczej Mortal Kombata nie będziecie mieli zrobionego, także muszę wam pokazać, jak tam ładnie dobiec, przebiec. Akurat farmine zao, te wszystkie tereny tak, one mi się mega podobają, dlatego z wielką chęcią i ochotą nagrywam wam kolejny ten odcinek. Tak samo nie chciałem wam tej oto miejscówki z tymi zmutowanymi tigerami wklejać w jedną paczkę o Fire Portalu, bo akurat na pewno będziemy robić o Fire Portalu odcinek, jak robić bossa, jak dobiegać do bossa, co robić, żeby dojść do tego bossa i tak dalej. Na pewno przez te tigery będziemy biec, ale to nie szkodzi, to nie szkodzi. To miejsce jest po prostu zbyt fajne, żeby wsadzać to w jedną paczkę, żeby gdzieś tam się nam zgubiło i nagramy. Jak widzicie, po drodze mieliśmy Killer Caimany, różnego rodzaju te mocniejsze lizardy, także uważajcie, uważajcie na tego mapklika, uważajcie, bo naprawdę bardzo ciężko jest o e, trapika, no ale jak już dobiegniecie, to Saber Tochów naprawdę będzie mega niezły hajs, bo będzie naprawdę super pieniążek, bo około na Damorze przykładowo kosztuje pięć tysięcy golda za jedną sztukę. Tutaj piętro niżej, od razu wam pokażę, macie właśnie ten Fire Portal. Jak będziecie mieli Mortal Kombata zrobionego, no to śmiało będziecie mogli z hajs dosłownie w moment tutaj wlecieć. Jeszcze kiedyś, jakiś czas temu bardzo dużo botów biegało na tych e, zmutowa- zmutowanych tigerach, ale, ale na szczęście Banhammer wleciał w Tibie i wytrzepał wszystkie boty, a my boty nienawidzimy, boty tępimy, pamiętajcie. Nigdy ręki nie podawajcie boterowi. Nie, nie. Aczkolwiek rzuć pierwszy ten, kto kiedyś go nie używał. <laughs> Ale dobra, kochani, jesteśmy już prawie na miejscóweczce. Jak wbiegacie, widzicie, nie ma nikogo, to śmiało zostawcie sobie w tym oto miejscu liścik i wpiszcie się. Na pewno to ułatwi, jeśli jakaś w porządku morda będzie chciała sobie tutaj polatać, to się na pewno dogadacie i nikt nikomu nie będzie przeszkadzał. Także pamiętajcie o listach, no i zbiegamy na to. Na tej miejscóweczkę mamy bardzo dużo tigerów i batów. Ja akurat batów sam nie mam dobitych, więc szczerze bardzo chętnie bym je sobie podobijał. Pamiętajcie, by nie używać tutaj runek od ziemi, no bo akurat tutaj fajne odporności wjeżdżają w ziemię, zmutowane tigery Tak się prezentują, że właśnie są idealne dla rycerzy i paladyny, paladynów, dlatego że są neutralne na ataki fizyczne i na świętość, ale jak już profesjami magicznymi to sobie tutaj biegacie, no to możecie używać A W A, G F B, jak tam wolicie. Także ja wam pokażę jedną miejscóweczkę, zrobimy kółeczko. Teraz w ogóle jak tutaj nikogo nie ma, to, to aż tak pusto. Ci, którzy może pamiętają te streamy, kiedy sobie tajrówkiem tutaj dobijałem bestiarkę, no bo to, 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 to troszeczkę musiałem się poużerać z ludźmi niestety. No bo co chwilę ktoś się wbijał i nie dali dobić tego jednego K sztuk tigerów. No ale mamy to za sobą, zrobimy szybkie kółko, no bo w sumie też nie ma co tutaj więcej opowiadać tak naprawdę. Z tego oto miejsca, skoro już zaatakowałem tego potwora, to dobiegniemy. Jak spojrzycie na minimapkę, to można robić od drzwi maksymalnie do lewo kółko, do lewej strony kółeczko, lecimy do samego końca. Tutaj również są tigery. Tak, wybijacie sobie to wszystko, wracacie na łeb, na szyję, na to skrzyżowanie dróg, co wcześniej byliśmy, na nim staliśmy. Przechodzimy na dół i zataczamy. Ja akurat robiłem zawsze takie kółeczka i było w porządku. Resp wyrabiał, cały czas było na maksa. W lewą stronę jak zaczniecie biec, to zaczniecie napataczać się na różnego rodzaju lizardy. Tutaj omijajcie, tutaj bez sensu w ogóle wchodzić. Tamtędy będziecie biegać, jak będziecie biec, biec na bossa. I jak tędy lecimy, to lecimy sobie teraz w prawą stronę. Widzicie, ile tych tigerów, batów. Akurat fajnie, bo niedawno po zapisie serwera, także nie są wymieszane te potwory, także jest spoko. Jest spoko, naprawdę mi się wydaje, że nawet mało ogarnięty gracz sobie tutaj da radę, bo jest naprawdę przyjemnie. Nie jest tych potworów nie wiadomo jak dużo w jednym miejscu, także z takimi nie mega hiper skillami sobie dacie radę. No i w sumie widzowie to na tyle. Jeśli macie jakieś sugestie, krytykę albo pochwałę, to napiszcie to w komentarzu, ocencie szczerze. No i subik, subik, jeśli jesteście nowi, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo lecimy na łeb naszej z tymi subskrypcjami, także kochani, ja wam życzę miłego dnia, widzimy się pewnie na streamie, yo!